Witajcie, moi kochani. Chciałbym wam pokazać, co zrobiłem sobie w wolnych chwilach. Jest to taki kompleks wypoczynkowy. Ja to nazywam kuchnią letnią. Jest to zadaszone. Tutaj widzimy wędzarenkę. No, jest odpalona. Zaraz wejdziemy do środka. No, muszę troszkę odnowić te drzwiczki, bo zardzewiały. No, lata użytkowania robią swoje. Tutaj mamy zlew na zewnątrz, blat roboczy, chlebownik, ławeczka skalna. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Podłoga. Jest to imitacja deski. Jak już wiecie, jest to zrobione z betonu. Słabo widać. Ale konstrukcję też sam robiłem. Ale to nie jest chyba za bardzo ciekawe. Dobrze, w następnym odcinku może pokażę wam, jak wędzę w tej wędzarence. No to pa.